Wiem, że ciężko wychodzi.
Bardzo dobrze, on nie może wychodzić łatwo. Przypomnę jeszcze raz, jak to wygląda. Strzelcie spokojnie, tu nie chodzi o to, żeby szybko strzelać. Kładę palec, pamiętajcie, nie tak, nie tak. Tylko środkiem opuszka. Kładę palec. I teraz jak będziemy strzelać, interesuje mnie w miarę celność, ale trochę mniej. Interesuje mnie to, żebyście strzelili... Już? Zatkane? Żebyście strzelili tak. I trzymamy palec ściągnięty. Do kliku i od razu strzał. Cały czas zgrywam przyrządy. Do kliku i od razu strzał. I znowu cały czas za każdym razem trzymam. Dlaczego tak robimy? Dlatego, że to was nauczy cofnięcia, czuję klik, od razu strzał. A nie, że wiele osób robi <clears throat> wiele osób robi tak, że jest klik i się zawiesza i zgrywa przyrządy teraz. Nie! Ja mam mieć te przyrządy cały czas zgrane, ciągnę, ciągnę i klik i od razu strzał, natychmiast, dobrze? Zgrywam przyrządy. Palec na język spustowy. Wybieram sobie tutaj ten luz taki, który jest. Oddaję dwa krótkie strzały króciutko na języku spustowym. Oddaję dwa krótkie strzały króciutko na języku spustowym i trzymam ściągnięty język spustowy. Teraz zaczynam puszczać z powrotem do kliku i od razu dwa kolejne strzały. Jest klik i szybciutko od razu dwa następne strzały. I znowu trzymam. Odpuszczam do kliku i znowu szybkie dwa strzały. I w ten sposób chcę, żebyście wystrzeliwali wszystko ładnie. Jedziemy. Wybierasz 0. Dobra. I szybciutko pu. I trzymasz. I trzymasz napięty. Mhm.
A, napięty, dobra, to teraz wybrałem znowu 0.
Dobra. Mhm. Do kliku i pyk, pyk. Tak? Do kliku, pyk, pyk. Cofasz, tak? I dobrze. O to właśnie chodzi. Palec z języka. Wybieramy, trzymamy i trzymasz, tak? Tak. Tak. Mhm. Palec z języka, rozładuj, przejdź. I wybierz 0. Po dwa strzały, nie patrzysz na przestrzeni.
Jest, zero jest.
I trzymasz. Wybierz 0 z powrotem.
Ale nie trafiłam.
Wybierz 0 z powrotem. Nie patrz na przestrzeliny. Wybierz 0, dwa strzały i trzymasz. Trzymasz ten język ściągnięty.
Kuźwa.
No.
Tak. Dwa strzały. Od razu, od razu, od razu. Właśnie tego chcę nauczyć, że cofasz język, jest klik, a ty od razu oddajesz strzał. Bo to jest właśnie jakby kwintesencja dynamicznego strzelania. Tak, kciuki, kciuki. Ten kciuk sobie tu zupełnie z boku, tak. I jedziemy. Najpierw tak, wybierz i jedziemy. Tak, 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 tak. I teraz palec z języka, wracasz na chwilę z bronią i jedziemy z powrotem, nie?
I teraz już po kolei wszystko.
Tak, tylko najpierw wybierz, strzelasz pierwszy, ściągasz, a później już jedziesz resztę. Mhm, dobra. Nie jestem pewien, czy ta broń tak ma aż podskakiwać, czy ten uchwyt jednak troszeczkę nie był zluźniony. Bo troszkę jakby ta broń podskakiwała, ale to...
Może coś zluziłem, może fakt faktem.
Dobra, jedziemy. Mhm. Tak. Tak. Bardzo fajnie. Tak. I jedziemy z powrotem. Mhm. Tak. I ciąg. Bardzo fajnie szło wszystko w jedno miejsce.